Na osiedlu Wichrowe Wzgórze zakończyła się modernizacja chodnika biegnącego pomiędzy parkingami od szkoły do kościoła. To miejsce uczęszczane przez mieszkańców było w tragicznym stanie technicznym. Wreszcie udało się znaleźć odpowiednie środki na ten cel i praca została wykonana wspólnymi siłami Spółdzielni Rady Osiedla Wichrowe Wzgórze i jednostki samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Północ.
W ostatnim czasie dzięki staraniom i współpracy Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ, to znaczy jednostki pomocniczej miasta oraz Rady Osiedla Wichrowe Wzgórze, tej Rady Spółdzielczej, dzięki ich owocnej współpracy powstała właśnie ta ścieżka. Ścieżka, która bardzo ułatwia życie i dojście do kościoła przede wszystkim starszym mieszkańcom, którzy mają trudności w poruszaniu się z budynków 22, 23, 24. I w imieniu tych mieszkańców właśnie chciałem podziękować Państwu radnym, przedstawicielom obu rad osiedli za to staranie, które doprowadziło do powstania tejże ścieżki. Ścieżka w tej chwili jest zrobiona jest elegancko, ścieżka w tej chwili jest wygodna, ścieżka w tej chwili bardzo ułatwia życie i dojście przede wszystkim do kościoła mieszkańcom wymienionych przeze mnie budynków. W tym miejscu pan redaktor pozwoli, że wymienię z imienia i nazwiska osoby, które doprowadziły do powstania i modernizacji tej ścieżki. Ścieżka ta została sfinansowana ze środków zarówno Rady Osiedla tej spółdzielczej Wichrowe Wzgórze i w tym miejscu składam podziękowanie na ręce pani przewodniczącej, pani Doroty Wesołowskiej, pana Michała Wernera, pani Rączki, które stanowią prezydium. Również bardzo przyczyniła się do powstania tej ścieżki i tej modernizacji opinia Komisji KGZM-u, Komisji Gospodarki Mieszkaniowej, i w tym miejscu na ręce pani Aliny Kasprzak chciałem złożyć podziękowanie. Osobne podziękowanie kieruję pod adresem jednostki samorządu pomocniczego miasta, a mianowicie pana Marcina Zaremby, pana Bartosza Wernera oraz dwóch radnych, którzy złożyli szczególny nacisk i dołożyli starań, aby ta ścieżka powstała w dobrej jakości, była wykonana rzetelnie. Są to pani Halina Kruk oraz pan Jan Muczek. Ci państwo na bieżąco dokładali starań i nadzorowali w pewnym sensie tę pracę w trakcie powstawania robót. Dlatego w tym miejscu jeszcze raz bardzo dziękuję Tym Państwu, których wymieniłem, przedstawicielom wszystkich obu rad osiedli i życzę sobie i marzę o tym, żeby ta dalsza współpraca właśnie owocowała powstawaniem takich drobnych, pozornych, ale bardzo ważnych wydarzeń i inwestycji na naszym osiedlu.
Cieszymy się bardzo, że po długim okresie czasu, prawie 20 lat, ten chodnik istniał w takim fatalnym stanie. Poprawa bezpieczeństwa nastąpiła poprzez, prawda, wymianę płytek, poprzez modernizację tego ciągu. No, chciałbym tylko powiedzieć króciutko i podziękować Radzie Osiedla Wichrowe Wzgórze, Spółdzielczy Administracji, bo jest to wspólne dzieło. Po prostu sprawami technicznymi zajęła się administracja. Konkretnie ustalono właściciela, bo to było w ogóle możliwości potem sfinansować. No i stało się, że dzisiaj poprawa bezpieczeństwa i właśnie jest to efekt końcowy, że współpraca jest taka, jaka jest, czyli bardzo dobra. Cieszymy się wszyscy. Przede wszystkim cieszą się mieszkańcy, jako tutaj przejście między osiedlami i do kościoła, i na wybory, i dzieci do szkoły. Także bardzo fajna inwestycja. Jeszcze raz tutaj ukłon w stosunku do Rady Osiedla Wichrowe Wzgórze. Serdeczne podziękowania. Dziękuję bardzo.
Bardzo ważna inwestycja, ponieważ ten chodnik już był w fatalnym, opłakanym stanie technicznym. Tu niektóre płytki wręcz wypadały. Mieszkańcy nam to zgłaszali. Wcześniej nie mogliśmy przystąpić do tego zadania ze względu na brak środków przez prowadzone inne inwestycje, ale szczęśliwie udało nam się doprowadzić, że w tym roku ta inwestycja została zrealizowana. Pracę prowadził Zarząd Zieleni Miejskiej. Może troszeczkę dłużej one trwały niż zakładaliśmy, ponieważ Zakład Robót Drogowych prowadził jednocześnie pracę również w innym parku w mieście Poznaniu i musieli się, że tak powiem, troszeczkę rozbić, jeśli chodzi o pracowników, część tutaj, część tam. Na szczęście inwestycja dobiega końca. Przede wszystkim powstał porządny nowy chodnik, który będzie służył nam przez wiele lat. Bezpieczny przede wszystkim, bo to mamy na myśli teraz, jeśli chodzi o realizację tych działań w parku, poprawa bezpieczeństwa. Poza tym również prace modernizacyjne na ciągach pieszych i pieszojezdni. Też wiele ubytków mamy, niektórych nawet bardzo znaczących, jeśli chodzi o ten park. Tutaj podkreślę tylko, że nie są to prace ostatnie, bo jeszcze wrócimy do nich na pewno w przyszłym roku, o ile nie w latach kolejnych, bo widać zapotrzebowanie zarówno w parku na Wichrowym Wzgórzu, jak i na osiedlu Zwycięstwa. No i na ten cel będziemy przeznaczać środki. Tu dodam jeszcze, że inwestycja była prowadzona wspólnie z Poznańską Spółdzielnią Mieszkaniową Winogrady w Poznaniu. Fragment chodnika należący do spółdzielni był modernizowany właśnie przez Radę i administrację osiedla Wichrowe Wzgórze. No tutaj też warto podkreślić tą współpracę, że właśnie dzięki tej współpracy mogliśmy też te zadanie całościowo i kompleksowo zrealizować, za co też Dziękuję przedstawicielom i członkom z Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady w Poznaniu.
Chcę tylko zwrócić uwagę, że wspólna inicjatywa z jednostką, z administracją się opłaca. Jest to malutka rzecz, ale wszystkich cieszy, prawda? Ja po prostu tutaj bardzo często przechodziłam, no bo wiadomo, że to jest droga komunikacyjna między szkołą, prawda, blokiem 22, a po prostu kościołem. Bardzo trudno, bardzo nieśmiało wchodziłam na ten chodnik, bo w każdej chwili można było się potknąć i po prostu bym uległa jakiemuś zdarzeniu, wypadkowi, tym podobnie. A wiadomo, że bardzo dużo osób starszych tutaj przemieszcza tą drogę. Dlatego brawo dla jednostki, dla rady, dla administracji. Takie wspólne działania opłacają się. Oby tak było dalej.
No cóż mogę powiedzieć, jestem bardzo zadowolona ze zrobienia tej dróżki, ponieważ ja bardzo dużo jeżdżę tu. Teraz otworzyli nam tu ładny sklepik, więc po drodze mam. A przedtem ciężko mi było tutaj cokolwiek, bo cały czas rowerek hurto, a teraz sobie ładnie jeździłam tutaj też do klubu tędy. No bardzo brzydko się jechało. Teraz mam zadowolenie bardzo. No i myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Nowy chodnik został już odebrany przez służby techniczne i można nim bezpiecznie przechodzić.